Przygotowania do jutrzejszego wyjazdu. Jechać, jechać.
Jedziemy.
Czy na krótko, czy na długo?
Znaczy otwieramy ciuchle antyrowerowe.
Tak.
Słuchaj, ty takiego kasku to nigdy nie widziałeś.
Tutaj musi być
W tym kasku jeździł Janusz Pożar.
O, to z historią.
To jest kask z historią.
Tutaj rób, ten Mandzio u was.
No tak, tak. Ty masz porządek, a my mamy takie coś.
Tak.
12 km.
To się nie opłaca przyjeżdżać.
To jest czasówka.
Kiedy? We wrześniu.
Który plecak bierzesz?
No, malutki. Nie, ten, wersja hardcore, mam grilla.
No dobra, startujemy grupami po 7 osób, co 5 minut. Moja drużyna, 290 km. To co, a mogę parę minut przed wami wystartować?
Nie.
Bo ja mam kamerę, jestem cięższy.
Nie.
Ja się trzymam za chłopakami.
Trzymaj się, Peter.
No, mi tu Garmin pokazuje w prawo.
Dobra, w lewo, w lewo jedziemy. Panowie, ustawmy się od razu.
No to poszli. Kilometr 38. Pełne skupienie, cały czas jedziemy pełną grupą, całą grupą. Czyli 3, 4, 5, 6. Mamy spory wiatr, więc musimy jechać wachlarzykiem blisko siebie. To nam utrudnia znacznie jazdę, ale jest w porządku. Kilometr 62. Czas na moją zmianę. To jest moja trzecia zmiana. Kilometr 96. SzajBajk mówi: dzięki chłopaki, na razie. Na prostych jest ok, ale chłopaki na podjazdach mają za mocne dla mnie tempo. A ponieważ mamy dopiero 1/3, muszę jechać swoje. Zaraz będzie pierwszy punkt kontrolny. Ja się denerwuję, że mi się prędkościomierz zaciął, a to jest kurde prędkość średnia. PK w lewo, w lewo! Lewo, lewo, lewo!
Pierwszy punkt kontrolny na kilometrze którym? 99,9. Tutaj odbijamy pieczonki i coś jemy. Uuu. Dobra. Mogę prosić o otwarcie i podbicie. To jeszcze tylko dwie pieczątki i prosta do domu, nie? <laughs>
A, to tu jest.
Okej. Dziękuję bardzo. 130 km. Ciągniemy się za kombajnem.
Kurczę, tutaj do tego dojedziemy.
I nic tu nie wyczarujemy. Kilometr 150. To co, już za półmetkiem jesteśmy?
Zaraz będą sprinty.
Zaraz będą sprinty. Chłopaki ustawiają się na sprinty, ale to pewnie będzie ile? Parę dziesiąt czy paręnaście kilometrów przed metą? A, milczą, milczą. Nie zdradzają jeszcze swojej taktyki.
5 kilometrów
5, czyli 50, okej. <laughs>
275 kilometru. Chodzimy obiad.
Dla doświadczonych ultramaratończyków, maratończyków, triatlonistów często półmetek to jest moment decyzji, co dalej.
Finish. 265 robimy rozjazd.
Pierwszą połówkę bardzo wielu zawodników stara się przejechać spokojniej, patrząc, co będzie się działo, jak się będą czuli, a po połowie mogą zadecydować na przykład, żeby delikatnie przyspieszyć, nic gwałtownego oczywiście, ale żeby zwiększyć tempo. My w tym momencie mamy średnią 31,7. Mamy w zasadzie za kilka kilometrów albo gdzieś już drugi z trzech punktów kontrolnych. Trzeci będzie za kolejne 50 i potem już zostanie nam te 80 parę kilometrów do mety. Więc o teraz to szykujemy się na punkt kontrolny, a potem zobaczymy, co dalej. Piękny ten piękny wschód. Sielanka. Bardzo ładne drewniane domki tu są, poopuszczane do sprzedania. Są gniazda, bocianie z bocianami. Chciałem wam dwa bociany razem siedzące sfilmować, ale niestety odleciały, widząc mnie, włączającego kamerę. Bardzo przyjemnie. Kilometr 159. Jakoś punktu kontrolnego drugiego nie widać. Powinien być lada chwila. No i kaszana. Niestety minąłem punkt kontrolny. Parę kilometrów, muszę się cofnąć. Nie mam pojęcia, gdzie był ten znak.
Teraz się zdenerwowałem. Huh. Drugi punkt kontrolny zaliczony. Nic tak nie obniża morale jak zgubienie drogi. Także nadrobiłem trochę i cały podjazd robię jeszcze raz. No ale już biorę się w garść. I na Chełm. 191 km. Wjechałem właśnie do miejscowości Chełm. I jak z niej wyjadę, powinno być około 200. Sporo zieleni, zwłaszcza przy wjeździe, ale same drogi nie za bardzo na rower szosowy. Ale żeby nie było, jest ścieżka rowerowa, w miarę równa. I nią musimy kawałek przejechać. No wręcz zwracam szacunek Chełmowi, bo zdecydowaną większość trasy przejechałem ścieżkami rowerowymi, tylko że teraz muszę jechać w lewo, czyli trzeba się będzie do ruchu włączyć. Punkt kontrolny numer 3, ostatni 70 km przed metą. Są tu bociany, są boczki, ale ładny. Jakiś chudy trochę. No i 263 km, czyli do mety 25. Łydy bolą, kolana bolą, ścięgna bolą. Parczew 24 km, wszystko się zgadza. <clears throat> Jedziemy. Jeszcze 9 km. Mam 279, 9 do Parczewa i z każdym centymetrem tej drogi mam jej coraz bardziej dość. O ludzie. 288 km to nie są żarty. Przynajmniej dla mnie. O, 28,9 średnia, ale teraz jadę z prędkością 25 po prostej i tyle. O, jeszcze trochę. Liczymy słupki. 1. Ale ten drugi jest daleko, ja dziękuję. Jeden cały czas. Cały czas. A, czekaj, bo te są chyba powyrywane.
No to powinien być 2. Po lewej mam. Potem 3. No jeszcze trochę do trzeciego. No i 3. Naprawdę teraz to już cieniarze jest strasznie. I zaraz będzie 4. I 4. 6 kilometrów. To jest ile takich słupów? One są to 100 metrów. To jest 60. Nie jest źle. Uff. Parczew wita. Wjazd może i nie triumfalny, ale a w zasadzie to triumfalny. Triumf. Zostały mi 2 kilometry. Jestem na mecie. Huh. No dobra. Ostatnie 40 kilometrów to ja już nie jechałem na wynik, tylko na dojechanie. I co? I dojechałem z moim super siksikiem. Tak jest. Ta muzyczka po prostu jest świetna, jak z gierek z lat 80. O, teraz do biura zatrzymać czas. No. O kurczę. Teraz zaczyna się uczucie błogości. Huu. Panie sędzio, czas stop. Czas stop dla Szajbajka. Dobra, wjadę tam normalnie rowerem. Huu. O.
Jest. A tutaj jeszcze na trasie.
Hej. 005, czas stop. Poproszę. Coś mam podpisać? Coś ten?
Trzeba oddać.
Nie trzeba. Tylko tak jest.
Oddać GPS, tak? Już oddaję.
I książeczkę startową.
I książeczkę. A, bo od razu medalik?
Tak, tak.
Ojejku, ja sobie to sfilmuję, ja sobie to sfilmuję.
Sobie możesz filmować, nie ma problemu.
Certyfikat ukończenia.
Gratulacje na pamiątkę dla żony czy dla mamusi.
Dziękuję bardzo. Dla żony. Dla żony.
To dla dziecka.
Super, <laughs> dzięki. 10,50, 283 km. Ekstra.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam na piękny rzecz.
Chłopaki moje kochane. No jak tam było?
Pozdrawiamy wszystkich z Parczewa.
Parczewa.
Daniela wybyło, poszedł się myć. Mariusz się gdzieś kręci.
Rowerowy Lublin pozdrawia.
I Parczewska grupa rowerowa. Wszystkich szajbajków. Wszystkie, całe YouTuby.
Nie wiem.
To się wytnie.
Wytnie się.
Tak, Daniel to wytnie, bo on montuje filmy.